Uwaga, uwaga!
Chodziła Straż Miejska i mi przeszkadzała. Oni tu chodzili po 2-3 razy, oni nic.
To chyba tutaj jest bezpiecznie. Jak idzie babka z wózkiem, to jej pomagamy, nie?
Tu nie wolno, proszę pana, tu jest podwójna ciągła. No. No. Pan chce wjechać. Widzisz? Dzisiejszy film to taka bajaderka, czyli kawałki nagrań, które same w sobie nie są szczególnie interesujące, ale posklejane w całość dadzą się zjeść. Po co to montuję w ten sposób? Żeby Wam pokazać codzienne sytuacje w drodze do pracy, z pracy, do szkoły, na pocztę, do sklepu, gdzie codziennie zwracam ludziom uwagę na ich parkowanie, na to, że gdzieś nie wolno, gdzieś jest zakaz. Chciałem Wam pokazać, że Wy też tak możecie. To znaczy możecie po prostu mówić ludziom, tu nie wolno, to mi przeszkadza, nie wolno tak parkować. Nie muszą to być żadne specjalne, spektakularne, wielkie akcje. Po prostu codzienna praca, która przybliża nas do celu, czyli pozbycia się patoparkowania z polskich dróg. Co? Nie słyszę. A, dobra. Tu? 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 Nie. Bo nie. Gdzie pan wjeżdża? A, nie chce się panu, dobra. Przepraszam. Można przejść jakoś?
Chwila.
Dziękuję. Ja po jezdni to się boję chodzić. A po trawie to zdepczę, taka ładna trawa. No jak chodzić mam tędy? Cofnąć.
Zepsuty. Zepsuty. Super. Dziękuję bardzo. O, dziękuję. Proszę, proszę.
Proszę.
Dziękuję. Nie szkodzi. Proszę bardzo. Ciąg pieszo-rowerowy. Czy nie jedzie? Nie jedzie. Dobrze. Co tam? Nie widzi pan, że to chodnik? No ale to nie wolno, to się niszczy wszystko. Ale to się psuje, proszę pana. Tu nie wolno. Nie wjeżdża pan już tutaj, proszę. Tu nie wolno wjeżdżać.
Panie, duże masz materiał dla ten, wiesz?
Tu. To 5 minut tu se pan wjedzie. To jest chodnik.
Okej, jeszcze.
To się niszczy, to się psuje.
Sorry. Okej.
Uwaga, uwaga!
Idź, idź. Ja mówię. Ja mówię mu. Next time you can stay there.
Exactly.
Okay.
Thanks. Dzień dobry. Chciałbym pani zwrócić uwagę, że nie wolno jeździć po chodnikach i po przejściach dla pieszych.
Ale ja musiałam,
To będzie panią kosztować 1500 zł mandatu. Bo to nie jest pierwszy raz.
ale ja mam towar, ja mam wszystko, ale ja wiem, ale przecież jak do piekarni przyjeżdża dostawa, to też wjeżdżają.
Wie pani o tym. Ale to jest chodnik.
I jadę z tamtej strony, jadę tam.
No to... No nie wolno tak robić, proszę pani.
No ja wiem, ale była Straż Miejska, już nie stawię, ale muszę się rozładować i załadować.
Proszę tu i co?
To oni pozwolili. Tu nie stawiam już, ale tu ja wiem, ale jak chodziła Straż Miejska i mi przeszkadzała.
A wie pani, czemu tutaj nie wolno stawać? A czemu?
Dopóki nie zaczęliście robić zdjęcia, wystawiać na internecie, to wtedy oni musieli przyjechać.
No...
Ale w tej sprawie, kiedy oni tu wchodzili, po 2-3 razy oni nic.
No ale to Straż Miejska tak działa, więc dlatego ja dodatkowo chciałbym panią prosić, żeby pani tak nie robiła.
Nikt nie zwraca uwagi. Ale wie pan, ja muszę rozładować.
Ale nie musi pani tu wjeżdżać.
A gdzie ja mam rozładować?
No nie wiem, tam zatoczka jest, ja tam stanąłem sobie.
Tak? A pan chce po 15 kilo, tak?
No. Wózeczek. Wózeczek ze sklepu.
Wózeczek? A skąd ja mam wziąć wózeczek? Ja nie mam wózeczka.
130 zł kosztuje wózeczek.
Ja nie mam wózeczka, ja nie mam wózeczka.
No niestety trzeba się lepiej zaopatrzyć, proszę pani.
Proszę pana, ja jestem kobieta. Ale ja nie rozumiem, co panu przeszkadza.
Niszczy pani chodnik tym samochodem.
Ale czym ja niszczę chodnik? Pan przyjdzie o 12.
To jest chodnik, jeszcze kogoś pani nie zauważy.
Ja zauważę, ja wszystko
Nie zauważy pani kogoś niechcący potrąci na tym chodniku w końcu.
nie potrącę, bo ja patrzę się.
Każdy, kto kogoś kiedyś potrącił, tak mówił, proszę pani.
Proszę pana, przyjdź o 12, pan zobaczy do piekarni, jak wjeżdżają.
Dobrze, przyjdę o 12:00.
No to pan zobaczy.
Dobrze. Do widzenia.
Pan tylko robi zdjęcie, pan się zajmie do pracy.
Tak, tak.
Naprawdę, pracą się zajmie.
W dniu dzisiejszym chodnik nieczynny. I tak wyglądają nielegalne roboty pod komisariatem policji.
Co panie kolego, jakiś reportaż robimy?
Robimy na temat nielegalnych prac w pasie drogowym, proszę pana.
A co to jest? A no to tutaj, to tu jest ten biuro tutaj około od nich pozwolenie jest.
Zna pan takie? Od kogo?
A tu, tak gdzie tam jest?
Przecież nie ma pozwolenia, bo pan wie, że musiałoby być ogrodzone. Jakie tam pozwolenie od razu?
No to mówię, od nich jest zgoda, nie?
Na pewno.
A i co, te zdjęcia co mają dalej znaczyć?
Znaczy... Nic.
Aha, dla przyjemności.
Tak. Ja tego...
No nie ma jak inaczej, kurwa, stanąć, tu jest tak.
No nie ma jak, ale to nie chodzi o to, jak stanąć, powiem panu, tylko jak zabezpieczyć.
No.
Chodzi o to, że się robi znak, przejścia nie ma, wytycza się alternatywny ciąg i tak dalej.
No tutaj, ale tutaj, no tak.
Bo tak to się pan o kulach, widział pan pana o kulach, a jak się potknie, se krzywdę zrobi tam o taką podporę czy słupek, to chodzi tylko o to.
No ja wiem, to też.
Nie chodzi o same, wie pan.
Ja rozumiem, to, ale to tak trochę tutaj trzeba też czynnik ludzki wziąć pod uwagę, że po prostu ludzie widzą. No ja tutaj, co ja dam taśmę, ja tu zagrodzę, no to ludzi tam wyślę na ulicę.
O, to prawda.
No to chyba tutaj jest bezpiecznie, jak idzie babka z wózkiem, to jej pomagamy, nie? Na tej zasadzie, jakoś to musimy, tu jest jedyne miejsce, najgorsze.
No ja rozumiem.
Bo tu kurde jeszcze ten śmietnik postawili. Nie było tutaj, to jakoś to ludzie kurwa postawili.
Ja rozumiem. Ja wiem, proszę pana.
No.
Ja mam świadomość też, że pan się nie martwi z tym i tak nikt nic nie robi, tylko chodzi mi tak jakby, wie pan, na przyszłość, nie?
Możecie odjechać, przepraszam. Stoicie na środku chodnika, teraz poproszę. Dziękuję. Pa. No. Super.
Na jaką grupę?
Na żadną. Znaczy zobaczę jeszcze. Ale no jak macie dostęp do szlabanu, no to kulturalniej by było wjechać.
Nie, bo po prostu koleżanka myślała, że nie ma pilota i po prostu stałyśmy tutaj, a dosłownie stałyśmy tu 3 minuty, więc nie widzę problemu, ale już odjechałyśmy.
Ale to jest bardzo niefortunne miejsce.
Dobrze, super, że zwróciłeś uwagę.
Dziękuję za rychłą i szybką decyzję i odjechanie.
Dobrze, proszę. Miłego wieczoru.
Oczywiście, nawzajem, dziękuję. Siadaj. Dobry pies. O! Pan chce wjechać. Widzisz? Pan rozkłada ręce teraz. Widzisz, turbo? Pan jest zdziwiony. Co? Co pan robi? O. Chodź. Chodź tutaj. Tu, tu. Chodź. No. Proszę pana, tu jest chodnik i tu jest zakaz zatrzymywania się.
Nie, nie, nie. Tam jest 1,5 metra dla pana.
Jest zakaz zatrzymywania się, proszę pana, jest znak.
Nie ma zakazu.
Jest znak na początku drogi. Tu nie wolno stawać.
A pan tak czeka i mnie przegania z tego chodnika. Nie wolno.
Nie przeganiam, tylko czekam sobie spokojnie, niech pan się bawi.
No tak, ale tu jest zakaz.
No.
Powinien pan odjechać stąd. Tu jest zakaz. A tu jest parking, widzi pan tam? O. Tam jest taki parking.
Widzę, ale ja chwilę, bo czekam na żonę, żeby przyszła.
To tam na parking pan powie, żeby przyszła.
Dobrze.
Bo tu jest zakaz, tu nie wolno. Będzie mandat, proszę pana. Pocztą przyjdzie.
No.
Do widzenia.
Do widzenia.
Tu nie wolno się zatrzymywać, proszę pana, to jest chodnik.
Ale tam 1,5 metra jest, nie?
Nie jest.
Co?
Nie, nie ma.
Nie ma 1,5 metra?
No nie ma, proszę pana. Tu wszyscy zaczęli tak stawać, bo jeden grat tak ktoś porzucił po prostu.
Dobra, no to.
Tu jest parking NL Medu tuż obok. A tutaj są skorosze, też jest parking tu obok. Powiem wam, co się święci. Ten pan, któremu już raz zwracałem uwagę, żeby nie stawał na zakazie, stoi od jakiegoś czasu na powierzchni wyłączonej z ruchu i czeka, aż tam jeden samochód odjedzie, żeby przejechać przez podwójną ciągłą i znowu tam stanąć. Zaraz wam to pokażę. Tu nie wolno, proszę pana, tu jest podwójna ciągła. Co pan robi? Tu nie wolno wjeżdżać. Ja już panu raz zwracałem uwagę tutaj. Tu jest zakaz zatrzymywania się, proszę pana. I podwójna ciągła. No. O, prawie. Tu jest zakaz zatrzymywania się.
Tutaj?
No, na początku jest.
A skąd? Serio?
No.
Okej.
A poza tym takim dużym to i tak nie wolno.
Zaraz sprawdzimy.
Jeszcze przez podwójną ciągłą.
O, sprawdza. No teraz to chyba widzi z tej perspektywy w lustereczku. No i gdzie się znalazło miejsce? Elegancko. Elegancko.
Ja bym ci powiedziałby, no ty jesteś normalny chłop, tak?
A co się tak denerwujesz ty? No i jesteśmy znowu z tym samym panem. Dalej pan jeździ.
Proszę?
Dalej pan jeździ po tych chodnikach.
Nie, dzisiaj wyjątkowo pan wyjątkowo dzisiaj po prostu to już to po prostu, że nie będzie takich.
Nie mówili panu z centrali, że tak nieładnie?
No tak, nie wie pan, ale to...
Nie widział pan nagrań?
No widziałem nagranie dzisiaj wyjątkowo, ja po prostu miałem już od domu wcześniej jechać, wie pan, no przepraszam,
No to nie wolno tak robić, proszę pana. Nie wolno tak robić. Przecież stał już pan raz na jezdni tu, tutaj, omijali pana.
tak, no, tak, dzisiaj wyjątkowo mi się śpieszyło, wie pan, no, przepraszam pana.
No nieładnie, no.
No, przepraszam pana bardzo. Już nie więcej mieliśmy po tym, tak.
Tak? Na Skoroszewską ładnie pan wjeżdża za szlabanik, nie tak jak reszta na zakazach.
Tak.
A tutaj?
Nie, ale dzisiaj wyjątkowo, bo ja po prostu miałem ciężki, przynajmniej ciężki dzień w domu po prostu i po prostu mam problem i...
Proszę nie jeździć tu po chodniczkach.
Dobrze, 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 dobrze.
Dziękuję.
No już nie obiecuję, że się nie powtórzy już.
Dobrze, dobrze, dziękuję. Proszę bardzo. Ratownik medyczny. O, i są sygnały świetlne. Proszę bardzo.
Co za przypadek. Znowu ten sam, drugiego dnia. Zakaz zatrzymywania się. I gdzie jest kierowca? Zakładam, że albo pierogi, albo delikatesy. O, proszę. A dzisiaj pierogi. Na spokojnie. Na zakazie. Tu nie wolno. Nie wolno tu.
Proszę?
Mówię panu, że panu nie wolno tu parkować, proszę pana.
No ja wiem, a nie ma miejsca. No jesteśmy kurierem, tak?
No trudno. Tam pod szlabanem przecież pan parkuje czasem.
Gdzie jest?
No tam. A tu jest parking.
A co tam?
15 minut gratis. Wie pan?
Gdzie?
No tu.
Tam, a to jest nasze paczki tam i tutaj.
No, to parkuje pan tu i potem idzie sobie tu i tu.
A jest jakie problemy dla was?
Nie widać pieszych za tego samochodu. Jak idę,
Normalnie.
to może mnie coś tu potrącić. To o to chodzi. Nie. A tu jest zakaz. No. Tu jest zakaz. Nie. Tu jest zakaz zatrzymywania się.